Siemaneczko, z tej strony Candy i będziemy nagrywali jakieś gówno. Y, Ja jestem zastępcą Candy'ego, bo Candy debil, biedak, nie stać go nawet na telefon i nie umie nagrywać nic. Ani nie ma kamery, nic takiego i po poprosił mnie, żebym coś za niego nagrał, bo to biedak. Ach, masakra. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo pewnie znowu się nie nagrywa. Zdzierwo. Dobra. Gramy, patrzcie na to, jakim jestem proplayerem tutaj. To będzie pewnie najdłuższy filmik w historii jego kanału, ale przynajmniej coś zarobi. Jakiegoś pół grosza może. Uda się. Ale ja dobry jestem.